Ja, 17 level. Gramy w gry i gadamy. Nagle łapie mnie potrzeba, żeby walnąć klocka. To jeden z tych post meksykańskich klocków, do których zużywasz 4 metry papieru toaletowego. Ale i tak nadal zostają smugi. Mówię, zaraz wracam, idę do łazienki. Zaczynam wypuszczać jelitowego katulu. W chwili, gdy moje spocone pośladki dotykają deski klozetowej. Słodziutka ulga. Sięgam po papier. Widzę, że cała rolka jest zużyta. Rozglądam się. Nigdzie nie ma papieru. Uwięziony na pierwszym piętrze. Bez czegokolwiek. Do podtarcia dupy. Zbyt dziwnie, żeby wołać teraz o pomoc. Rozglądam się za amunicją alternatywną. Dwie rzeczy. Nowe czasopismo samochodowe jego ojca i Biblia jego mamy. Mam przed sobą ultimatum. Tatuś jest wielki, uwielbia auta. Jest skłonny do agresji. Mama to typowa miła kobieta. Malutka i flegmatyczna. Czułaby się bardzo źle, gdybym jej to zrobił. Tato mógłby skopać mi dupę. No i jestem ateistą. Odrywam kilka stron ze środka Starego Testamentu. Chrześcijanie i tak nie czytają tego gówna. Papier jest cienki. Robią mi się ranki na pierścieniu. 10 stron później. Jestem czyściutki. Podciągam spodnie. Gdy uderza druga fala, nie mam nawet czasu spłukać wody. Siadam i robię swoje. Po trzeciej rundzie siedzę przez 20 minut, żeby upewnić się, że wszystko już wyszło. W tym momencie kumpel stoi pod drzwiami i pyta, czy wszystko okej. Mówię, że za chwilę wyjdę, bo złapała mnie sraka. Wycieram dupsko po raz czwarty i ostatni. Zużyłem jakąś 1/4 Starego Testamentu. W toalecie jest więcej papieru niż instalacja wodociągowa może się zmieścić. Muszę działać szybko, bo kumpel stoi pod drzwiami. Próbowałem to przepchać babką klozetową. Bez rezultatu. Upewniam się, że ma jakieś antybakteryjne mydło przy zlewie. Ręce mogą zostać umyte. Podwijam rękawy i sięgam do toalety, przepychając ręką zbitą papkę. Gdy jestem na kolanach, zauważam całą rolkę papieru, która leżała pod zbiornikiem z wodą. Co ja kurde zrobiłem? Spłukuję toaletę łokciem. Zaczyna się wylewać. Kartki Pisma Świętego, pokryte gunwem, rozprzestrzeniają się po podłodze. Zdzieram wieko zbiornika, desperacko próbując odłączyć tanią instalację. Zbiornik się opróżnia i zaczyna wydawać głośne odgłosy piły mechanicznej. Kumpel dobija się do drzwi i pyta, co ja kurwa robię. W przeciągu 40 sekund odgłosy stają się coraz głośniejsze i głębsze. Nagle ustaje. Cały czas jestem w szoku. Ręce pokryte gunwem opieram z przyzwyczajenia na czole. Kumpel otwiera drzwi od zewnątrz. Fikuśny zamek, który można przekręcić monetą. I wparowuje do środka. Patrzy na mnie i zamiera. Moje oczy są wytrzeszczone. Gówno rozmazane na moich rękach i twarzy. Biblia mamy leży zapomniana na ziemi, pokryta mazią z toalety. Słyszę, że jego rodzice idą na górę. Kumpel stoi i nie ma pojęcia, co robić. Jego mama wchodzi i zszokowana zaczyna łkać. Moja prababcia dała mi tą Biblię miesiąc przed tym, jak zmarła na raka. Jego tata wchodzi po kilku sekundach, zszokowany, zauważa Biblię i zaczyna się śmiać. Odwraca się, idzie w kierunku schodu i śmiejąc się mówi: Jego mama zaczyna płakać coraz mocniej.
Masz przejebane.
Dlaczego to zrobiłeś? Powtarza to w kółko. I to bardzo histerycznie. Zaczynam płakać, ale gdy płaczę, to wyglądam jak wkurwiony pawian. Jego mama myśli, Że ją przedrzeźniam. I wychodzi płacząc jeszcze bardziej. Odwracam się do kumpla i mówię: słuchaj, mogę to wszystko? Uderza mnie w twarz, łapie za kaptur i wypierdala z jego domu. Zostaję na ulicy przed domem, 1,5 kilometra od domu, bez podwózki i umazany fekaliami. Zaczynam iść w stronę domu. Chwilę później jakaś pani podjeżdża i pyta, czy chce podwózkę. Wsiadam. Kobieta zaczyna jechać. Uświadamiam sobie, że moje ekstrementy właśnie zasychają mi na twarzy. Ona próbuje nawiązać rozmowę. Minutę później wyczuwa odór i patrzy na mnie. Zatrzymuje się na poboczu. Każe mi wypierdalać.
Wydupiaj.
Dochodzę do domu. Przekradam się obok rodziców i biorę prychę. Próbuję dodzwonić się do kumpla, żeby się wytłumaczyć. Nie odbiera. Czwarta próba. Odebrał i krzyknął, żebym przestał dzwonić. Rozłączył się. Przez kolejny tydzień zauważyłem, że sąsiedzi i koledzy z klasy dużo na mnie patrzą. Zaczynam słyszeć jakieś głupie przezwiska. Dziecko szatana, odbytowy testament itd. Ksywki rozprzestrzeniają się po szkole jak pożar w lesie. Młodsze dzieciaki, z którymi nigdy nie gadałem, podchodzą do mnie i mówią mi te przezwiska w twarz. Jedna z moich bliższych przyjaciółek, która jest chrześcijanką, nabrała do mnie dystansu i w końcu przestała się do mnie odzywać. Historia sięgnęła nauczycieli. Parę dni później dostałem wezwanie na dywanik. Dyrektor mówi, że wyrzucają mnie za obrzydliwą zniewagę religijnych wierzeń. Mama i tata się dowiadują. Mama dziwnie się przy mnie zachowuje. Patrzy na mnie z niesmakiem. Czuję, jakby myślała, że mnie w ogóle nie zna. Mój tata mówi, że jestem jakimś pojebem i potrzebuję resocjalizacji. 2 godziny później rozmawia z rekrutującym do wojska i zapisuje mnie na obóz dla rekrutów. Przewinę historię do obozu. Na początku jest spoko. Pierwsze dni były trochę ciężkie, ale się przyzwyczajam. Pewnego dnia dostaję paczkę od ziomka z dawnej szkoły. Były to wydrukowane zdjęcia, na których jestem. Przerobione tak, że wyglądam na nich, jakbym wycierał dupsko Biblią. Na tyle każdego zdjęcia jest jedno z tych przezwisk. Nazbyt ciekawski kolega podchodzi i mi je zabiera. Parę minut później całe baraczki wymieniają się fotami i się śmieją, a ja bezradny siedzę na łóżku i udaję, że czytam książkę. Jeden z nich obczaja moich znajomych na Facebooku i pyta jednego z nich o całą historię. Jakiś czas później zauważam, że jeden z rekrutów patrzy na mnie bardzo dużo. Dowiaduję się, że pochodzi on z ultrakonserwatywnej rodziny i nienawidzi mnie za to, co zrobiłem. Pada na mnie jakiś czas później i próbuje nawiązać rozmowę. Gdy nikt nas nie słyszał, powiedział mi, że gdybyśmy byli na froncie, to dostałbym od niego kulkę. A on powiedziałby, że to ciapaki mnie kropnęły. 2 dni później rozpoczynamy treningi z ostrą amunicją. Wstaję rano, idę do łazienki. Zauważam, że wszyscy się na mnie gapią. Idę się wysrać. Dostrzegam, że nie ma w ogóle papieru, a w kabinie jest jedynie Biblia. Zaczynam się drzeć. W odpowiedzi dostaję śmiech. Wszyscy idą na trening. Zostawiają mnie tam. Wkurwiam się. Zaczynam drzeć kartki z tego gunwa i podcieram się nimi, jakby nie było jutra. Moje kakałkowe oczko krwawi. Krew kapie wszędzie. Nie mogę założyć nawet munduru, żeby go nie poplamić. Odrywam kupkę kartek, zwijam je i wsadzam sobie w szczelinę, jak paróweczkę w hot doga. Dopełniam dzieło jeszcze paroma kartkami, robiąc sobie w gaciach prowizoryczną pieluszkę. Zakładam mundur. Jak chodzę, to słychać gniecione kartki. Czuję się upokorzony.
I wiem, że spóźnię się na trening. Wychodząc mam nadzieję, że zaczniemy od strzelania. Okazuje się, że najpierw będziemy maszerować w formacji, zanim będziemy strzelać. Maszerujemy 10 minut. Sierżant słyszy szelest kartek, każe nam się zatrzymać i pyta, kto ma przy sobie gazetę. Rekruci na mnie patrzą. Sierżant każe mi truchtać w miejscu. Głośne szelesty. Pyta, co to za dźwięk. Krtań mi się zamyka. Nie mogę odpowiedzieć. Sierżant rozkazuje mi ściągnąć spodnie. Moja pielucha widzi światło dzienne. Sierżant klnie pod nosem i każe mi przebiegnąć 200 okrążeń wokół obozu. Nie mam wyjścia. Zaczynam. Pół godziny później biegnę przez mniej widoczną część obozu. Nikt inny jak Pan Jezusowy Mściciel, który mówił, że zabiłby mnie na polu bitwy. Wyskakuje za krzaka. W jednej ręce dzierży butelkę Jacka Danielsa, w drugiej pistolet. Uderza mnie w twarz butelką i strzela mi w stopę. Wylewa zawartość butelki na moją twarz. Gdy ja krzyczę z bólu, ucieka. Sierżant znajduje mnie leżącego. Jakiś czas później incydent zostaje odnotowany. Jest wszczęte dochodzenie. Okazuje się, że Jezusowy chłopiec sprzedał im jakąś historię wyssaną z palca. Mówi, że szkalowałem go na tle religijnym i poniżyłem go, podcierając się Biblią. Zostaje wyrzucony z obozu za religijną nietolerancję, picie i lekkomyślność. Wracam do domu. Tato jest mną zawiedziony, a mama się nie odzywa. Zaczynam wysyłać CV. Moje nazwisko i historia się rozprzestrzeniła po mieście i żaden pracodawca nie chce mnie przyjąć. Miesiąc później tato myśli, że jestem żulem i nie szukałem pracy. Wywala mnie z domu. Zostaję bezdomny. To był prawdopodobnie najgorszy moment w moim życiu, ale od teraz się polepsza. Zostałem włóczęgą na 2 lata. Dostawałem jedzenie z programów pomocy dla bezdomnych za dnia. Gdy byłem głodny w nocy, szukałem resztek w śmietnikach. Pierwsza zima. Spotkałem i zaprzyjaźniłem się z dwoma innymi włóczęgami. Jeden z nich przedstawił mi się jako Drżący, drugi jako Adam. Drżący ma taką ksywkę, bo pił tyle, że spierdoliły się jego funkcje motoryczne. Dziewczyna Adama przedawkowała herę 3 miesiące wcześniej. Spotkałem ich pod mostem na obrzeżach miasta. Włóczyliśmy się razem i dotrzymywaliśmy sobie towarzystwa. Jednej nocy budzi mnie dziwny odgłos. Zobaczyłem, że ssają oni sobie wzajemnie kutasy. Nie mi to oceniać. Idę dalej spać. Miesiąc później próbowali mnie zabić. Adam, Drżący i ja szliśmy przez miasto. Zobaczyłem na ulicy banknot 50 zł. Podnoszę go. Kumple żule zgodnie myślą o alkoholu. Żądam, żeby kupić jakieś żarcie, bo dawno nic nie jadłem. Ale Drżący to alkoholik. Chcę kupić jak najwięcej tanich winiaczy. Na ile pozwoli mu to 5 dych. Pierdol się, ja to znalazłem. Adam rzuca się na mnie z nożyczkami. Nie spodziewałem się. Dźga mnie w nogę 2 razy. Bierze hajs. Pieprzone pedałki uciekają. Nigdy więcej ich nie widzę. 3 dni później dostaję gorączki od infekcji. Zalegam na czyimś podjeździe. Policjant zatrzymuje się. Każe mi wstać i sobie iść. Próbuję wstać. Noga boli za bardzo. Ruszaj się! Popycha mnie do przodu. Łapie się za nogę, bo tak kurde boli. Policjant w końcu dostrzega mój stan. Zabiera mnie do schroniska dla bezdomnych. W mieście 20 kilometrów dalej. Nic nie mówi przez całą drogę. W schronisku ładniusia, czerwonowłosa podchodzi z apteczką i pudełkiem z gumowymi rękawiczkami. Wygląda, jakby mi współczuła. Po raz pierwszy jestem traktowany jak człowiek przez kobietę. Od dłuższego czasu.
Dostaję erekcji. Przebija mi przez bokserki. Ona to dostrzega. Wyraz obrzydzenia przyozdabia jej twarz. Czuję się źle i przepraszam. Ona nerwowo się śmieje i opatrza moje rany. Daje mi pudełko z antybiotykami. Mówi, że nie można sobie nimi zrobić fazy. Jest warte parę złotych. Tymi słowami skończyło się traktowanie mnie jako człowieka. Po paru dniach rany się goją. Schronisko daje mi kopa i wracam do szwendania się. Parę miesięcy później. Kolejna zima. Krążę po jakimś nowym mieście. Jest 1:00 nad ranem. Drogi są puste. Znajduję zimową kurtkę mojego rozmiaru w pojemniku PCK. Idę dalej i widzę panią przy rogu. Wiem, że jest kurwą, ale ona praktycznie nic na sobie nie ma. Jest zimno, ona się trzęsie. Podbijam i mówię: cześć. Pyta mnie, czy mam pieniądze. Mówię, że nie. Każe mi spierdalać. Oferuję jej kurtkę. Patrzy na mnie dziwnie przez kilka sekund. Mówi, że nie może się zakrywać w pracy. Dziękuję mi i się uśmiecha. Nie wygląda tak kurewsko jak inne takie panie. Jest trochę zużyta, ale widać iskierkę godności. Zostałem i trochę z nią pogadałem. Opędzam jej myśli od zimna. Około 3:00 nad ranem. Brudny kombiak podjeżdża. Wielki koleś woła do auta Izę. Jej imię to Iza. Gościu patrzy na mnie i pyta, czy jestem klientem. Mówię, że nie. On każe mi: Gdy odchodzę, on zaczyna ją bić i pytać, kim jestem.
To spierdalaj.
Wrzuca ją do auta. Myślę o niej cały kolejny dzień. Następnej nocy przychodzę w to samo miejsce i ona tam była. Miała podbite oko i liczyła na szybkie banknoty. Podchodzę, a ona mówi, że jej Alfons nas pokroi, jeśli znów nas razem zobaczy. Mówię, że tylko przechodzę. Siadam za pudełkiem w alejce tak, że mnie nie widać. Gadamy całą noc pomiędzy klientami. Jest już prawie 3:00 i każe mi się zmywać. Robię to, co każe. I sytuacja powtarza się przez miesiąc. Formujemy swego rodzaju więź. Jesteśmy przyjaciółmi. Włóczęga i prostytutka. Ona sobie żartuje, że powinni zrobić taki program w telewizji. Pewnego dnia jej Alfons podjeżdża kombiakiem parę godzin wcześniej. Przyciska mnie do ściany i mierzy we mnie spluwą. Spokojnie pyta, kim jestem. Odpowiadam, że tylko włóczęgą i że jestem przyjacielem Izy. Dwóch jego kumpli wysiada z auta i przetrzepują mnie, szukając pieniędzy. Nie ma żadnych. Rzuca mnie na ziemię. Kopie mnie i każe znowu: spierdalaj stąd. Mówi, że psuje mu produkt. Cokolwiek to znaczy. Oznajmia, że jeśli jeszcze raz mnie tu zobaczy, to mnie zastrzeli. Następnej nocy wpadłem do Izy. Tylko na 20 sekund. Pożegnałem się i odszedłem. Już nigdy jej nie zobaczyłem. Tydzień później jestem na skraju miasta, jedząc puszkę tuńczyka. Widzę kombiaka podjeżdżającego do mnie. Biegam w alejkę, a on zatrzymuje auto. Słyszę, że goni mnie parę osób. Doganiają mnie i mnie przewracają. Alfonsik na mnie patrzy i oddycha ciężko. Wyciąga klamkę i siada na skrzynce. Zapala szluga i uspokaja oddech. Kontakt wzrokowy nieprzerwany. W końcu przemawia.
Iza to jedyny powód, dla którego cię dzisiaj nie zabiję.
Okazuje się, że nas myślała sporo rzeczy, tylko po to, żeby jej Alfons mnie nie kropnął. W tych rzeczach była informacja, że jestem zaawansowanym przemytnikiem szukającym Pracy. Mówię, że przez cały ten miesiąc przychodziłem z nią gadać. Jestem taki sprytny. Zamieram, gdy on proponuje mi zarobienie 5 koła. Oczywiście, że tak. Daje mi teczkę zawiniętą folię bąbelkową i każe mi ją zanieść na drugą stronę miasta. Mówi, że kropnie mnie na miejscu, jeśli odmówię. Oczywiście zgadzam się. On mówi, że kropnie też Izę, jeśli tego nie zrobię. Przytakuję i mówię, że to zrobię. Daje mi złożoną serwetkę z adresem i napisem Żółty garbus. Idę. Docieram do adresu. Dwóch Azjatów siedzi w garbusie. Podbijam do okna. Jeden mnie zauważa. Wyciąga klamkę. Wyciągam powoli teczkę. Okno się opuszcza. Daję mu paczkę i odchodzę. Parę ulic dalej słyszę pisk opon i krzyki. Garbus jedzie prosto na mnie. Pasażer celuje we mnie klamką. Rzucam się na ziemię i czołgam do rowu. Po chwili ich gubię. Przechodzę przez most nad rzeką. Będę się chować, aż znikną całkowicie. W połowie mostu garbus nadjeżdża. Próbuję uciekać. Dostaję kulkę w nogę. Auto się zatrzymuje. Azjata wysiada. Nikogo nie ma w pobliżu. Łapie mnie za kołnierz. Rzuca mnie do wody. Pamiętam, jak płynąłem w dół. Z prądem wody prosto w dzicz. Otaczającą zurbanizowane miasto. Desperacko próbuję zostać na powierzchni. Zmęczyłem się i zasłabłem. Straciłem czucie w rękach i nogach, obijając się o kamienie. Ostatnia rzecz, jaką widziałem, to kropka światła przy brzegu. Budzę się. Jestem przykryty czarnym kocem i leżę obok ogniska. Wstaję. Moje znoszone ciuchy wiszą na patyku i schną. Rozglądam się. Dostrzegam tipi pod kasztanowcem. Pieprzony Indianin stoi i coś pali. A on mówi, żebym leżał i się ogrzał. Lub umrę. Kładę się i zasypiam z wycieńczenia. Parę sekund później on mną potrząsa i mnie budzi. Mówi, że to niebezpieczne spać, gdy jest tak zimno. Okazuje się, że Indianin łysiejący w okolicach 40 ma na imię Hektor. Mówi, że on jest właśnie w spirytualnej drodze do Częstochowy. Jest jakimś przodkiem Navajo i chce spotkać duszę swoich krewnych w każdym świętym miejscu na świecie. A miał tu rodzinę czy coś. Pyta, czy chce dołączyć. Mówię, że spoko. Darmowe palenie. Spędzamy kolejne miesiące, idąc z buta do Częstochowy. Prosto z północy. Dogadujemy się. Nauczył mnie łowić, polować i dbać o siebie w dziczy. Nauczył mnie wytwarzać swoje własne ciuchy i zasoby z darów natury. Podróżując jakąś puszczą. Pyta, czy chciałbym spirytualnego przebudzenia od jego ludzi. Myślę, że nic mi nie szkodzi. Obydwoje jesteśmy zjarani jakimś dziwnym gównem. Nazwał to pejot czy coś takiego. I mógłbym przysiąc, że widziałem dźwięki. Czas i przestrzeń przewlekają się przez siebie. Widzę świątynię zbudowaną z gałek ocznych. Lis trąca mój bark i wbiega do środka. Idę za nim. Mijam figurę człowieka stworzoną z wody. Na podejście, na samym środku świątyni jest rolka papieru toaletowego. Mój umysł wpadł tą dziwną, percepcyjną pętlę. Dziwny moment olśnienia. W tej całej irracjonalności wokół mnie. W tej chwili uświadamiam sobie dziwaczną naturę życia. Spirale ciągów wydarzeń zapoczątkowane brakującą rolką papieru. Jaram jakiś pejotr z uzależnionym od dragów Indianinem przez rolkę papieru. Co się kurwa stało? Reszta fazy to jakieś oceany, rozmazane obrazy. Zapomniałem o swoim olśnieniu. Gdy faza minęła, następnego dnia docieramy do Częstochowy. Wcześniej był tam indiański rezerwat, ale Hektor spodziewał się czegoś innego. Chciał natury i mistycyzmu, ale wszystko teraz poszło do przodu. W rezerwacie były obrazy Navajo, jedzenie, historie, ale były tam też kablówka, internet i kanalizacja. Był zawiedziony, ale i tak szczęśliwy. Mówi mi:
Jeśli chcesz gonić marzenia, Musisz być przygotowany na rozczarowanie.
Ludzie w rezerwacie są spoko, pozwalają nam zostać. Dostaję pracę w call center. Zaczynam studiować informatykę przez internet. Zdaję liczne certyfikaty. Dostaję robotę w firmie komputerowej. 40 tysięcy rocznie. Na start. Podczas pobytu w rezerwacie przykułem uwagę pewnej dziewczyny w moim wieku. Ma na imię Marisa. Odłożyłem trochę kasy. Czas wyjechać. Ofiarowałem parę tysięcy dla rezerwatu w ramach podziękowania. Zabukowałem bilet do domu, gdzie ja i Marisa mieliśmy razem mieszkać. Cieszę się na spotkanie z rodzicami. Planuję wizytę niespodziankę. Patrzę przez okno, widząc cały mój kraj pod sobą. Czyste niebo. Pamiętam, jak przemierzałem na piechotę przez te wszystkie drogi, szczęśliwy i zdumiony, jak wszystko wyszło na prostą. Wprowadzamy się do mieszkania. Fryzjer, ciuchy. Odwalam się jak nigdy. Idę do starego domu rodzinnego. Mama otwiera drzwi. Patrzy na mnie przez kilka sekund. Mdleje. Gdy do siebie dochodzi, płacze i mnie przytula. Mój tato nie mógł uwierzyć, że jestem z powrotem. Po raz pierwszy w życiu widziałem, jak uroni łzy. Milion przeprosin i wymówek. Powiedział, że parę dni po tym, jak mnie wywalił, zmienił zdanie. Nie mógł mnie znaleźć. 2 lata później myślał, że nie żyje. Jeden z najszczęśliwszych momentów życia. Kolejny z takich szczęśliwszych miałem 3 tygodnie później w pracy. Naprawiałem właśnie komputery. Zauważyłem, że jeden z nich ma karteczkę. Zepsuta pamięć RAM. A właścicielem jest mój stary kumpel, u którego cała akcja się zaczęła. Wymieniam RAM, włączam peceta. Przypominam sobie, że przez tego skurwiela dostałem z 2 kulki i byłem dźgany nożyczkami. Ściągam na jego komputer wpis dół niedozwolonego porno, bestialstwa, innego zdeprawowania. Chowam folder, wyłączam kompa i pakuję. Szperam trochę w necie i okazuje się, że kumpel jest ministrem w lokalnym kościele. Dzwonię do właścicieli kościoła, informując o tym, co znalazłem na jego komputerze. Następnego dnia widzę jego zdjęcie w gazecie. Idzie do więzienia. Wyjebali go z kościoła, a jego żona i dzieci go zostawiają. Dzieci idą do psychologa, żeby zobaczyć, czy je dotykał. Jego życie się psuje. On nigdy nie dowiaduje się, kto go właściwie wrobił. Program ochrony świadków. Natura życia zatacza pełen okrąg. Dziwko.